Wita Was D J Toner. W dzisiejszym biuletynie pokażemy Wam, jak napełnić kartridż Hewlett Packard numer trzysta trzydzieści sześć za pomocą automatycznego aplikatora ActiveJet. W zestawie znajdziecie kilka podstawowych elementów. Stację uzupełnień w krwiście czerwonym kolorze, trzy woreczki z tuszem wielkości sześciu mililitrów oraz chusteczkę i instrukcję. ActiveJet produkuje w sumie sześć rodzajów aplikatorów. Można je użyć w szeregu sztandarowych tuszy Hewlett Packard, które widzicie na ekranie. Uzupełnienie kartridża nie jest skomplikowane. Wystarczy podnieść wieczko, wsunąć oryginalny kartridż H P odpowiednią stroną do kontenerka i zamknąć pokrywę, nie dotykając otworów z tuszem. Wtedy fabrycznie zamontowane igły w stacji uzupełnień wbiją się w odpowiednie miejsca w kartridżu. Następnie bierzemy jeden z woreczków z tuszem i instalujemy go w miejscu oznaczonym odpowiednim kolorem na wieku stacji uzupełnień. Pozostaje już tylko chwila cierpliwości. Możemy pójść na małą kawkę. W ciągu trzech do pięciu minut tusz z folii przesącza się do kartridża, wykorzystując naturalne siły grawitacji. Najważniejsza jest cierpliwość. Nie wolno w żaden sposób uciskać folii z tuszem. Grozi to nie tylko wyciekiem, ale również zniszczeniem oryginalnego układu plastikowych kanalików w tuszu. Po upływie kilku minut tusz jest już w kartridżu. Wyciągamy delikatnie folię ze stacji uzupełnień, tak żeby nie wycisnąć z niej tuszu. Zarówno wieko stacji, jak i otwór folii nie są mocno zabarwione po całej operacji. Również nasze ręce nie ucierpiały i są po prostu czyste. Unosimy wieko stacji. Wyciągamy kartridż H P, który jest gotowy do druku i przede wszystkim uzupełniony zgodnie z fabrycznym standardem. Zapraszamy do zakupu tych produktów w naszym sklepie. D J Toner kropka p l.